Wydaje mi się, że tak naprawdę determinuje nas zapotrzebowanie naszych klientów, czyli to, czego oni od nas oczekują. Musimy wychodzić naprzeciw ich oczekiwaniom. Oni tak naprawdę nadają te trendy i my jako producenci musimy się do nich dostosować. Z naszej wiedzy, jaką posiadamy, rok 2025 będzie rokiem, w którym klienci i wykonawcy będą cenili sobie szybkość działania. Dlatego też nasza firma, nasza marka Blue Dolphin przygotował produkty, które ułatwią tą pracę. Są to m.in. szerokie wałki do dwa razy szybszego malowania. Mamy również w ofercie maskery, które też szybko i skutecznie pozwolą nam zabezpieczyć powierzchnię. Z naszej wiedzy, z wiedzy, jaką posiadamy, tak naprawdę 90-95% sukcesu w udanej pracy to przede wszystkim kwestia przygotowania i zabezpieczenia powierzchni. A my jako firma XL Tape, my jako marka Blue Dolphin posiadamy wszystkie kompletne produkty, które pomogą zabezpieczyć i przygotować powierzchnię do malowania oraz pomalować tę powierzchnię.